Witajcie, akwaryści, Rafał Kozera z tej strony. No to co my tu mamy? Słuchajcie, otóż kiedyś Wam powiedziałem na filmie, że na pewno do tego glosiaka, co tu stoi, kupię świetlówkę Plant. No i tak się stało. Czyli jak postanowił, tak zrobił, nie oszukałem Was. Kupiłem sobie LEDy Tube Retrofit 18 W. Jest to świetlówka przeznaczona bezpośrednio dla roślin. Ona już znajduje się w tym akwarium. I teraz tak, co my możemy o niej przeczytać? <clears throat> 18 W, moc porównywalna do świetlówek T5 54 W, a do świetlówek T8 36 W. Czyli jeżeli bym przeliczył na świetlówki T5, to 4 takie świetlówki dawałyby mi ile? 216 W w moim baniaku. Czy takie oświetlenie wystarczy dla akwarium roślinnego? Myślę, że już tak. Natomiast moje akwarium jakby typowo roślinne nie będzie, <clears throat> ale o tym może za chwilę. Słuchajcie, świetlówkę już zamontowałem, więc tak naprawdę nie mam co Wam pokazywać. Za chwilę Wam pokażę, jak to wygląda w zbiorniku. Natomiast powiem Wam jedno. Stwierdziłem, że świetlówki Sany, które są dołączane do zestawu, są po prostu trochę do dupy. Zaraz Wam powiem dlaczego. Dobra, co mamy dołączone do zestawu? I to jest fajne moim zdaniem, bo jeżeli na przykład macie standardowe mocowanie świetlówek, tak? Czyli czy to będą te piątki, czy to będą te ósemki, czy to będą dłuższe świetlówki, czy będą krótsze i belki już macie w swoim zestawie, to wcale nie musicie się martwić, dlatego że możecie te belki tak naprawdę, te świetlówki wykorzystać. Tutaj są jakby łączniki, gdzie wkładamy tego retrofita w jedną, drugą stronę i podłączamy to normalnie do gniazda, gdzie są zwykłe standardowe świetlówki. Tak samo w przypadku świetlówek grubszych T8 oraz przedłużka w momencie, kiedy chcemy sobie zamontować jakoś inaczej. Nie wiem, czy to mocowanie do belki jest. W każdym razie to rzeczywiście aquael zrobił dosyć fajnie. Nie trzeba przez to zmieniać całych belek, dlatego że samą pojedynczą belkę podłącza się bezpośrednio do kontaktu. Natomiast <clears throat> jeżeli już mamy belki do mocowania standardowych świetlówek, takie przejścióweczki możemy wykorzystać i jest git. Dobra, przejdźmy, słuchajcie, do tego, jak to teraz wygląda w zbiorniku. To zrobimy sobie cięcie i przechodzimy do baniaka. No dobra, moi drodzy, tutaj z przodu zamontowane są zwykłe świetlówki T-Plant. One są dane dwie na przód. Jak widzicie, świecą się na piękny biały kolorek. Natomiast w akwarium one wyglądają tak naprawdę strasznie żółto.
Jak mocujemy takie świetlówki w glosiaku? Po prostu są dołączone zaczepy i belki do belek i mocujemy je po prostu na wcisk. Słuchajcie, cała filozofia. Nie musimy się męczyć tak naprawdę z dopasowywaniem tych świetlówek do samej belki, chromolić się z tym, więc tak naprawdę mocowanie jest bardzo fajne. Światło na pierwszy rzut oka wygląda ok, natomiast już widzimy, że po samych białych diodach, że to nie będzie typowe światło dla roślin. To, co mi rośnie na tych sany, to słuchajcie, na pewno rosną mi dobrze glony na korzeniu na razie. Natomiast zbiornik jest dosyć świeży, więc tutaj nie ma co się martwić. Natomiast pokażę Wam, jak wygląda świetlówka Plant, którą dałem na tył zbiornika. Dlaczego na tył? Dlatego, że tylko i wyłącznie tam będą jakieś rośliny, które wymagały trochę lepszego światła. Przejdźmy teraz do planta, zobaczcie, jak to wygląda. Potem Wam uruchomię z tą czwartą świetlówką zbiornik, a najpierw pokażę Wam zbiornik oświetlany zwykłymi trzema świetlówkami plant. No okej. Okej, moi drodzy, jesteśmy teraz z tyłu mojego baniaczka. I tutaj mamy świetlóweczkę zamontowaną właśnie Torun Plant. Nie wiem, czy widzicie tutaj diody, natomiast postaram się Wam pokazać je w wodzie. Może będzie lepiej widoczne. O, może będzie lepiej widoczne. I zobaczcie, tutaj na pierwszy rzut oka już od razu widać, że są LEDy czerwone, że są LEDy niebieskie, są LEDy też białe, czyli standardowo to same. Natomiast powiem Wam tak, woda moim zdaniem z tyłu akwarium wygląda o wiele przejrzyściej i lepiej, aniżeli woda z tej strony, czyli tutaj, gdzie zastosowane są świetlówki plant. Ej, tfu, Sany, przepraszam. Zobaczcie, nawet jak się teraz tak spojrzy, no to kurczę, może wy tego nie widzicie na filmie i ja to widzę naocznie. Z tej strony zbiornik jest, wodę ma jakąś taką bardziej żółtą. Z tej strony jest o wiele bardziej klarowna, o wiele bardziej przejrzysta, no i moim zdaniem po prostu wygląda lepiej. O, może jak się oddalę, będzie to widzieć, zobaczcie. Już to widać. Z lewej strony o wiele lepsze jest światło. Z prawej strony wychodzi na to, że jest takie żółte i matowe. I to widać, słuchajcie. I to widać. I teraz po zamontowaniu tej jednej świetlówki plant jestem w 100% przekonany do tego, że zamontuję je chyba też na przodzie akwarium, czyli kupię przynajmniej jedną belkę, jeżeli nie dwie belki, dlatego że efekt jest zdecydowanie lepszy. Te świetlówki z Sany, może dla kogoś, kto chce po prostu jakiś tam zbiorniczek postawić z jakimiś tam rybkami, nie zależy mu aż tak, żeby ta klarowność, przejrzystość wody była taka super, to może mu to wystarczy. Mi to nie odpowiada i wiem, że te świetlówki plant zastosuję na pewno w większej ilości w baniaku. Czyli na razie dla świetlówek Sany standardowo dołączanych do zestawu jestem na nie, natomiast w przypadku świetlówek plant jak najbardziej jestem na tak. Teraz wyłączę światło w baniaku, pokażę Wam, jak on wygląda.
Bez tego planta oraz jak wygląda ze świetlówką plant dołączoną, znaczy włączoną do kontaktu. To wracamy za chwilkę. No dobra, moi drodzy, tak wygląda akwarium oświetlone tylko trzema świetlówkami plant, te 18 W. Z tym, że słuchajcie, ono jest oświetlone tak trochę oświetlone, trochę niedoświetlone. To znaczy z lewej strony przesunięte jest oświetlenie na lewą stronę, z prawej strony tutaj, gdzie mikrozorium sobie rośnie, tak naprawdę te świetlówki są odsunięte, jako że tam chciałbym zastosować tylko rośliny cienia. Bardziej mi zależy na oświetleniu tej lewej części zbiornika. I teraz tak jak ja patrzę na ten zbiornik, może wy tego nie widzicie na filmie, ale ja to widzę. To jest to takie... Woda jest taka jakby żółta. Światło, które jest dawane przez świetlówki Sunny, jest takie no typowo słoneczne, tak? I można by zarzucić Aquaelowi, że dodaje takie oświetlenie do swojego zbiornika, no ale trudno też wymagać od producenta, żeby wiedział, jakich świetlówek oczekujemy i co będziemy w akwarium hodować, tak? Lub co będziemy w akwarium uprawiać. W związku z tym no nie można mieć do nich pretensji, że dali świetlówki Sunny jako świetlówki standardowe. Jeżeli ktoś chce sobie dokupić świetlówki plant, to myślę, że powinien to zrobić. Dobra, uruchomimy teraz jej świetlówkę tą czwartą, czyli tą którą włożyłem na tył i zobaczymy, jak się będzie świeciła. Zrobimy to na żywo, żeby nie było, że kogoś tutaj oszukuję. Czekajcie, gdzie ja znalazłem ten kabel? Znaczy, gdzie ja go schowałem? Dobra, uwaga, włączamy. Widać różnicę? Nie wiem, czy wy widzicie, czy zobaczyliście na filmie, natomiast ja zdecydowanie widzę. Światła jest zdecydowanie więcej, wygląda to zdecydowanie lepiej. I jestem przekonany o tym, że świetlówę plant, którą sobie zaraz dokupię, jeszcze jedną, umiejscowię na przodzie zbiornika. Mimo że te rośliny, które tu znajdują się w akwarium, to nie są rośliny jakieś szczególnie wymagające, wręcz przeciwnie, bo są mikrozoria, są anubiaski, jak widzicie z prawej strony, tu rosną na korzeniu, jest kryptokoryna newili, jest tam jeszcze jedna jakaś tam żabienica. Natomiast tak mniej więcej finalnie ten zbiornik będzie wyglądał, dlatego że chciałem, aby było dużo miejsca do pływania dla ryb. I zobaczcie, jakie to będą ryby w przyszłości. Nie będą to mieczyki, nie będą to gupiki, będą to troszkę mniej spotykane ryby. Natomiast udało mi się je znaleźć i mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu już do mnie dotrą pierwsze.
No i co? I na razie tyle. Bo co tu więcej mówić o oświetleniu, tak? Jak dokupię jeszcze jedną świetlówę, to oczywiście Wam pokażę, jak to wygląda. Zobaczycie wtedy, czy jest różnica. Będzie można sobie porównać filmik poprzedni, czyli właśnie ten z kolejnym i zobaczycie, czy rzeczywiście jest warto. A moim zdaniem dokupić te oświetlenie plant jest warto, jeżeli chcemy osiągnąć lepszy efekt. To, co jeszcze zrobiłem, słuchajcie, w tym baniaku, to wywaliłem deszczownię. To znaczy, wylot filtra w tym momencie, jedyny jaki jest, jest to zwykłe kolanko, czyli po prostu odpiąłem deszczownię stamtąd. Odpiąłem deszczownię, wyprowadziłem kolanko i nawet jak zobaczycie tutaj na tafli wody, znaczy z tyłu wody, widać, jak pod wpływem światła ta woda faluje, faluje i się rusza. Efekt jest fajny, natomiast deszczownia, coś z nią jest chyba nie tak. Ona chyba ma zdecydowanie za małe te dziurki, ja je spróbuję rozwiercić, dlatego że dawała tak cholerny pisk w pewnym momencie przy największym obciążeniu filtra, no, że akwarium wręcz piszczało. Dosłownie, dosłownie piszczało, w związku z tym wywaliłem tą deszczownię, albo będę ją teraz rozwiercał, albo zostawię tak jak jest. Jak na razie moim zdaniem sprawdza się. Natomiast na pewno pójdzie z drugiej strony tutaj drugi filterek kubełkowy, bo wiem, że będzie taki wymóg. I zobaczymy, czy tam też zastosuję po prostu wylot w postaci kolanka, czy już zrobię deszczownię, żeby jednak ten ruch wody był większy. Ok, w następnym filmie mam nadzieję, że pokażę Wam już pierwsze ryby. Tak jak wygląda zbiornik, no to już widzicie. Jeden z Was podsunął mi fajny pomysł w komentarzach na YouTube. To znaczy tak, mamy raz, jeden ząb z korzenia, drugi ząb i ten trzeci tutaj ustanowiony z tyłu. Natomiast naprawdę się zastanawiam, czy jeszcze takiego ząbka nie zrobić sobie z tej strony zbiornika, tu, a będzie taka możliwość, lub tu. Podjadę sobie do hurtowni albo do sklepu, zobaczę, jakie mangrowce będę mógł dokupić i zobaczymy, co się da z nich wydziergać. Bo rzeczywiście dzięki za pomysł, pomysł jest fajny. Nie pamiętam, kto mi to podsunął w komentarzu, natomiast pomysł mi się spodobał. Jeśli chodzi o jeszcze jeden ząb, taki wychodzący. W związku z tym bardzo Ci dziękuję i myślę, że jest to naprawdę fajny pomysł do rozważenia. Dobra, póki co żegnam się z Wami serdecznie. Jeżeli film Wam się przydał, dajcie oczywiście łapkę w górę. Jeżeli Wam się nie podobał, napiszcie mi w komentarzu, jakie macie uwagi. Napiszcie w ogóle, czy zbiornik Wam się podoba.
Jakby jego pierwsza aranżacja. Natomiast pamiętajcie, będę powtarzał to, ja nie jestem aquascaperem. Bardziej mi zależało na tym, żeby były korzenie, żeby były kamienie, żeby jakoś tam odwzorowało w jakiś sposób biotop ryb. Może nie całkiem, bo wiadomo, że to jest przestrzeń taka bardzo sztuczna dla naszych zwierzaków. I nie zastosujemy dokładnie tego samego ani podłoża, ani elementów aranżacyjnych, jakie są w środowisku naturalnym, aczkolwiek bardzo cenię biotopowców, którzy bardzo do tego dążą i dokładnie starają się, aby i rośliny, i ryby, i korzenie, czy kamienie, czy rodzaj podłoża był taki sam, jaki występuje w biotopie. To jest natomiast akwarium takie bardziej <clears throat> dekoracyjne, natomiast ryby, które będą w nim pływały, będą to ryby w 90% na pewno, jak nie 100%, z jednego określonego biotopu, czy z jednego określonego regionu, tak żeby nie tylko pod względem wymagań co do wody i temperatury, ale pod względem gatunkowym też one były jakoś tam spójne. Ja tak lubię. Jest to takie moje, nie wiem, zboczenie, fetysz, nie wiem, nazwijcie jak chcecie. Natomiast właśnie tak działam w akwarystyce i jakby nie mieszam jakby prętników ze skalarami, czyli Azji z Ameryką Południową, dlatego że takie sama świadomość, że te biotopy są zmieszane, mi się mierzi mnie, nie podoba mi się to i mój gust akwarystyczny jest po prostu troszkę inny. Oczywiście tak jak się mówi, że tworzy się zbiornik ogólny, w którym pływają i mieczyki, i gupiki, i skalarki, i neonki. To jest tak zwane akwarium ogólne. Ja natomiast za takim nie przepadam. Natomiast zawsze trzeba poszukiwać swojej drogi akwarystycznej. Niektórzy lubią biotopy, niektórzy lubią aquascaping, niektórzy odwzorowują te biotopy bardziej, niektórzy lubią po prostu, jak coś im pływa w akwarium, musi być w określonych kolorach. W związku z tym każdy ma swój styl akwarystyczny, tego się trzymajmy, każdy ma swoje preferencje. I najważniejsze jest to, aby rybom i roślinom, a zwłaszcza rybom, po prostu w naszym akwarium było dobrze. Ja Wam życzę w takim razie miłego dnia, miłego tygodnia. Do zobaczenia w następnej akwagadce i pamiętajcie o łapce w górę. Na razie.